Witamy na kolejnym nagraniu dotyczącym dialogu transformatywnego. W tym odcinku zajmiemy się tematami rasy, władzy i kultury. Bardziej konkretnie skupimy się na poznaniu znaczenia tych tematów, na refleksji, zastanowieniu się, jakie znaczenie ma rasa, kultura czy władza z punktu widzenia praktyki transformatywnej. Zajmiemy się też tym, jak sobie radzić podczas facylitacji pracy z grupami z rasistowską albo bardzo agresywną mową. W końcu zastanowimy się, dlaczego facylitatorzy transformatywni nie równoważą układu sił, nawet jeśli widzą, że takie nierówności występują. Temat rasy, kultury i władzy, każdy z nich jest bardzo obszerny. Trudno w szczegółach omówić go podczas takiego krótkiego nagrania, natomiast mamy nadzieję, że wprowadzimy podstawowe pojęcia, żeby mieć świadomość występowania tych tematów i jakie mają znaczenie z punktu widzenia pracy facylitatora. I mamy nadzieję, że będzie to wystarczające, żeby wiedzieć, jak sobie radzić z nimi w transformatywny sposób. Zacznijmy od tematu rasy. Więc przyjęte jest w naszej kulturze, ogólnie na świecie, myślenie kategoriami rasowymi jako coś, co jest pewne. Widzimy coś i mówimy, że ktoś jest biały, czarny, czy pochodzi, jest Azjatą. Natomiast z punktu widzenia najnowszych badań okazuje się, w zasadzie nie ma to zupełnie ugruntowania w rzeczywistości biologicznej. Co więcej, ostatnie badania genetyczne wykazały, że istnieje większe zróżnicowanie w grupach niż pomiędzy grupami, które uznajemy za rasowe. Miałem okazję czytać jakiś czas temu książkę, która jest napisana dla nienaukowców, takim ciekawym językiem, przystępnym językiem. Jest to książka Adama Rutherforda, Krótka historia wszystkich ludzi, którzy kiedykolwiek żyli. Właśnie różne opowieści zapisane w naszych genach. I tam między innymi jest rozdział, który nazywa się Koniec rasy. Wszystkich, którzy chcą głębiej zapoznać się z tymi właśnie tematami, jak nauka obecnie patrzy na rasę, zachęcam do lektury. Więc jeśli nie jest to termin użyteczny naukowo obecnie, to czym ta rasa jest? Więc z punktu widzenia badań społecznych można powiedzieć, że rasa jest skonstruowana społecznie. Te kategorie rasowe zostały stworzone, aby tworzyć hierarchię i kontrolować ludzi. Więc z jednej strony mówimy, że rasa nie ma rzeczywistości naukowej, natomiast oczywiście ciągle rasa i rasizm, widzimy to doskonale, ma daleko idące skutki, jeśli chodzi o to na ludzi, którzy odczuwają czy stykają się z rasizmem.
A jak na to zagadnienie patrzy praktyka transformatywna? Wszystkie izmy, czy to rasizm, antysemityzm, czy inne, są niezgodne z przekonaniami transformatywnymi. W głównej mierze dlatego, że model relacyjny, praktyka transformatywna utrzymuje, tak jak o czym rozmawialiśmy w poprzednim module szkolenia, że wszyscy ludzie są motywowani takim samym impulsem do działania, zarówno z wewnętrzną mocą, jak i współczuciem. I dlatego zakładamy, że mają zdolność zarówno do samostanowienia, wyrażania siebie, decydowania nawet w trudnych momentach o sobie, jak i otwartości na innych i chęci zrozumienia ich. To zarówno jest prawdą, gdy wchodzimy w kontakty, w interakcje z ludźmi, którzy po prostu widzą świat inaczej, mają inne poglądy, czy to religijne, polityczne, czy jakiekolwiek inne. Tak samo jest to prawdziwe, gdy wchodzimy i kontaktujemy się z osobami, które mają inną pozycję w społeczeństwie, bez względu na to, na jakim tle, czy to rasy, kultury, czy statusu społeczno-ekonomicznego. Jakie to ma znaczenie z punktu widzenia nas, jako osób, które mają wspierać innych w sytuacji konfliktu? Więc naszym punktem wyjścia jako interweniujących jest zobowiązanie do utrzymywania etycznej relacji z innymi. A co to oznacza w tym kontekście? To znaczy, że nie robimy założeń dotyczących tożsamości ludzi, z którymi pracujemy, ale wspieramy ich i dajemy przestrzeń, żeby oni mówili i wyrazili swoją tożsamość tak, jak chcą. Niezależnie, czy dotyczy to rasy, płci, seksualności, czy innych aspektów tożsamości. W końcu nie, nawet jeśli uznajemy, że to jest temat istotny, to ludzie znowu decydują, o czym chcą rozmawiać, więc nie wywieramy jakiejkolwiek presji na to, że akurat warto o tym porozmawiać. Zostawiamy przestrzeń i oni decydują, czy chcą rozmawiać o tym, czy nie. Ważne, aby zdawać sobie sprawę, że jako facylitator mam własny zestaw różnych aspektów tożsamości i jest pytanie, jak ja jestem widziany przez osoby, z którymi mam pracować i że to może wpływać na sposób, w jaki te osoby postrzegają swoją podmiotowość, sprawczość i wybory, które są dla nich dostępne. Więc istotne jest, żeby zwrócić na to uwagę, zaznaczyć to, żeby uczestnicy mogli podjąć jakąś świadomą decyzję, czy jestem odpowiednim facylitatorem dla nich w danej sytuacji.
A więc czasami może być tak, że ludzie potrzebują facylitatora, który wygląda jak oni, czy należy do ich grupy, ponieważ mogą zakładać, że tylko taka osoba zna dokładnie wszystkie niuanse danej kultury czy danej sytuacji. Może być też zupełnie inaczej, że te osoby potrzebują kogoś z zewnątrz, ponieważ uznają, że tylko taka osoba może zachować pełną bezstronność czy neutralność. Bez względu na sytuację, na końcu to uczestnicy podejmują taką decyzję. Jak to wszystko, o czym mówimy, odnosi się do konkretnych praktyk transformatywnych, na przykład do takiej istotnej idei podążania za gorącem, za temperaturą sporu, tak żeby nie unikać zapalnych tematów konfliktowych, ale pozwolić, żeby te napięcia się ujawniły, po to, żeby mogły ulec transformacji. Czy to znaczy, że powinniśmy pozwolić na wypowiedzi rasistowskie, czy odnoszące się do innych aspektów tożsamości? I jak sobie poradzić z takimi wypowiedziami, jeśli się pojawią? Czy jeśli na przykład będziemy stosować odzwierciedlenia tego typu mowy, czy to znaczy, że ją wzmacniamy? Na te pytania nie ma łatwych odpowiedzi. Każda sytuacja jest inna i często wiele różnych aspektów należy wziąć pod uwagę. Natomiast facylitatorzy mają różne wybory możliwe. Na przykład możemy, ale nie musimy odzwierciedlać te właśnie rasistowskie czy obraźliwe wypowiedzi, bo zakładamy, że to będzie wzmacniające dla osób, które to wypowiada. A z drugiej strony możemy skupić się na tym, jaki wpływ na inne osoby ma taka właśnie mowa i możemy odzwierciedlić słuchającego. Widzimy na przykład, że wyraz twarzy jest coraz większe zdziwienie jest, czy szok właśnie i możemy powiedzieć, że tu Państwo słuchają tego wszystkiego, co zostało powiedziane i wygląda na to, że Państwo są bardzo zaskoczeni, wręcz zszokowani tym, co słyszycie. Należy też pamiętać, że facylitator ma pewne wyobrażenie, co jest, czy może być uznane za obraźliwe, ale na końcu kluczowe jest to uczestnicy uznają za obraźliwe. Dlatego najistotniejsza jest uważność na uczestników i obserwowanie, jak na nich wpływają słowa i to, co się dzieje podczas interakcji. Tak samo jest to też decyzja uczestników, co z tym zrobić. W końcu może być tak, że jest szereg innych elementów, które mogą dziać się w komunikacji, które mogą dużo bardziej wpływać na uczestników niż rasistowskie wypowiedzi. Chociażby mogą to być komentarze ze strony osób, z którymi mamy bliskie relacje, czy bliskich osób i one mogą być dużo bardziej raniące dla uczestników.
W końcu też zawsze w przerwach na osobności możemy się po prostu spytać, jeśli mamy wątpliwość, jak dana rozmowa wpływa na pewne grupy uczestników. Tak, jak dla Pani przebiega ta rozmowa, czy wszystko jest w porządku, ewentualnie co mogłoby pomóc, żeby rozmawiać w inny sposób. Kolejnym pojęciem jest kultura. Jest ona dosyć trudna do zdefiniowania, ale ogólnie możemy myśleć o niej jako o tym, co łączy daną grupę osób ze sobą, o pewnych zwyczajach, praktykach czy formach wypowiedzi, różnych instytucjach, które są ważne w danej społeczności. Mówiąc prostymi słowami, jest to sposób, w jaki robimy rzeczy w danym miejscu, w danym kontekście. Sam model transformatywny skądś się wywodzi, został stworzony w jakimś kręgu kulturowym i dlatego zawiera, czy może zawierać pewne skłonności, elementy czy smaki, które niekoniecznie są uniwersalne. Chociaż jak słyszę, szczególnie w ostatnich latach o zainteresowaniu z bardzo różnych części świata, chyba ze wszystkich kontynentów modelem transformatywnym, to potwierdza takie przypuszczenie, że ma potencjał uniwersalny ten model. Natomiast oczywiście trzeba zachować dużą wrażliwość kulturową. Szczególnie jeśli jak pracujemy jako facylitator z innymi kręgami kulturowymi, istotne jest, żeby wiedzieć, czego możemy nie wiedzieć, bo inaczej wiele rzeczy może nam umknąć. Dlatego jest istotne, żeby zapoznać się do takiego poziomu, w której możemy być skuteczni pracując z osobami z innych kontekstów kulturowych, tak żeby rozumieć, co się dzieje, do czego ludzie się odnoszą, jakich zwrotów używają, jakie znaczenie mogą mieć określone miejsca czy wydarzenia. Wszystko po to, żeby skutecznie odzwierciedlać, podsumowywać, ogólnie rzecz biorąc skutecznie wspierać osoby, które są w trudnej sytuacji. Porozmawiamy teraz o władzy. Można mówić o jej trzech obliczach. Pierwszy tradycyjny sposób rozumienia władzy to następujący sposób. A ma władzę nad B w takim stopniu, w jakim może zmusić B do zrobienia czegoś, czego B inaczej by nie zrobił. Inaczej mówiąc, jeśli jesteśmy w stanie wpłynąć na kogoś, żeby zrobił coś, czego by inaczej nie zrobił, mamy nad nim władzę. Rodzice mogą czasami nacisnąć dzieci, żeby coś zrobiły, ale dzieci by tego nie zrobiły, gdybyśmy nie byli ich rodzicami. Wiemy też, że nie zawsze to działa. Ten pogląd skupia się na podejmowaniu decyzji i na tym, co możemy zaobserwować.
Inny sposób rozumienia władzy to taki, że władzę ma ktoś, jeśli może tworzyć bariery dla publicznej rozmowy o tym, co jest sporne, na temat jakichś spornych polityk. Może być tak, że władza centralna bądź lokalna chce z jakichś tam względów uniemożliwić czy utrudnić rozmowę, wiedząc, że jest konflikt i nie chcąc, żeby ktoś inny wpłynął na decyzję albo nawet porozmawiał o tym, jakie decyzje są możliwe. W końcu i czasami można spojrzeć na to w ten sposób, że władza się wyraża tym, że osoby, których ona dotyka, nawet nie wiedzą, że istnieje konflikt, nawet nie wiedzą, że to może nie być w ich interesie. Wszelkie przejawy propagandy są tego przykładem, kiedy takie informacje są podawane, które w zasadzie tworzą obraz, dzięki któremu ludzie nie wiedzą, że coś jest przeciw nim, czy w jakiś sposób mogli być w konflikcie, gdyby byli w pełni świadomi tego, co się dzieje. Czyli konfliktu nie ma właśnie dlatego, że występuje relacja władzy i ona jest wykorzystywana, żeby po prostu ludzie nie byli tego świadomi. Jak ujęła to brytyjska premier Margaret Thatcher, bycie wpływowym jest jak bycie damą. Jeśli musisz mówić ludziom, że jesteś, nie jesteś. Wielu praktyków konfliktu uważa, że w sytuacji, kiedy dostrzegają, że jest nierównowaga, nierówny układ sił, powinni zaangażować się, żeby zrównoważyć siły, to znaczy wspierać słabszą czy najsłabszą stronę, aby uczynić strony bardziej równymi. Praktycy transformatywni nie robią tego z wielu powodów, z czego tu trzy wymieniliśmy. Po pierwsze, uważamy, że każde podejmowanie decyzji za stronę przez interweniującego, kto powinien mówić, jak często, zgodnie z jakimi zasadami, osłabia ich. Uważamy, że częścią procesu wzmacniania jest podejmowanie tych wszystkich decyzji przez ludzi zaangażowanych. Z drugiej strony relacje są złożone. To, co może się nam wydawać jako nierówny układ sił, w rzeczywistości, jakbyśmy odkryli wiele niuansów, które są przed nami zakryte danej relacji, mogłoby się okazać, że jest w rzeczywistości zupełnie inaczej. Więc skąd, widząc tylko przez jakiś fragment ludzi przed nami, skąd mamy wiedzieć tak naprawdę, kto jest silniejszy i co dla nich jest dobre? I w końcu rzucenie wyzwania ludziom lub strukturom władzy jest kosztowne.
A to uczestnicy by ewentualnie ponosili koszty tego, że poddajemy wątpliwość czy popychamy w jakiś sposób strony do tego, żeby naruszyli istniejący status quo. Ale to nie my, a oni będą ponosić koszty w momencie, kiedy nas już nie będzie, a oni będą kontynuować interakcję w swoim środowisku. Dlatego to jest decyzja zaangażowanych ludzi. Poruszane tematy rasy, kultury i władzy są często ze sobą powiązane i nachodzą na siebie. Radzimy sobie z tymi kwestiami podobnie jak z innymi zagadnieniami, to znaczy pamiętamy o naszej roli w procesie i też pamiętamy, co sądzimy na temat zdolności uczestników. Jesteśmy tam po to, żeby ich wspierać, żeby podążać za nimi i wierzymy, że naszymi działaniami oni stają się mocniejsi, jaśniej widzą sytuację i są zdolni do podejmowania jakichkolwiek decyzji samodzielnie. A my ten proces konsekwentnie wspieramy. Ostatecznie to, co daje nam ten grunt, który pomaga nam się mierzyć z tymi wszystkimi złożonymi zagadnieniami, to jest właśnie pozostanie, czy pamiętanie o tych podstawowych założeniach modelu transformatywnego i o tym, do czego ludzie są zdolni, jeśli tylko mają na to szansę.